Wyobraź sobie, że świat opanował nowy, nieznany wirus, który rozprzestrzeniał się głównie przez zwierzęta. Okazało się, że farmerzy, chcąc zaoszczędzić, zaczęli karmić je dużo tańszą, genetycznie zmodyfikowaną paszą. I to wymknęło się spod kontroli. Zwierzęta zaczęły chorować i zarażać siebie nawzajem. Atakowały i gryzły ludzi, zarażając też ich. Wirus bardzo szybko się rozprzestrzenił i nie wiadomo kto i co przetrwało. Dodatkowo zombie okazały się być o wiele mądrzejsze i nauczyły się nowych umiejętności. Jestem jednym z niewielu ocalałych, a moim dzisiejszym zadaniem jest przetrwać tu dwadzieścia cztery godziny i spróbować przywrócić życie na tym świecie. Tu jest naprawdę ładnie, jakby to nie wygląda na żadną apokalipsę zombie, przynajmniej na razie. O, normalna krowa. O, je, co jest? Ty, oj, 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 co tu jest? Oż kurde, zombie kurczak? Okej, chciałem powiedzieć, że tu jest normalnie, bo widzę normalną krowę, ale chyba za szybko bym rzucił słowa na wiatr, dobra. Nawet w takiej dżungli znajdują się potwory, które od razu chcą mnie zabić. Najważniejsze to przeżyć. Jak widzicie, mam tutaj tryb gry hardcore, jeżeli zginę, gra się kończy. W moim lewym górnym rogu mamy tutaj difficulty. Jest to trudność i właśnie z każdą minutą, z każdym większe- zwiększeniem tego difficulty, zombie będą zdobywać coraz to lepsze przedmioty i będą coraz silniejsze. To nie będzie łatwe zadanie na pewno. Będę musiał pomyśleć jak najszybciej o jakimś schronieniu, ale najpierw stworzyłem narzędzia oraz musiałem zadbać o jedzenie. Na pewno nie chcę szukać go w nocy, bo prawdopodobnie zostanę szybko zabity przez zombie. Na razie nie mam informacji, ile dokładnie się ich respi, więc muszę być ostrożny. Tutaj są zwykłe kurczaki na szczęście. Na pewno jak najszybciej muszę skraftować tarczę, bo podobno na tym świecie nie ma innych mobów niż zombie. Chodzi mi o złe moby, że ten wirus totalnie przejął wszystko. Czy to prawda? Przekonamy się zapewne niedługo. O, owieczki, zrobię sobie łóżko. O, już tak mi szybko spadło jedzonko? Co jest grane? Ej, co tak się szaro zaczęło robić nagle? Słabo mi? <laughs> czy, czy już mi jest słabo pierwszego dnia? W pobliżu znalazłem dużego cave'a, do którego chciałem już wchodzić, ale sami zobaczcie. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale to nie brzmiało zbyt przyjaźnie. Usłyszałem tam dużo zombiaków, więc postanowiłem zdobyć materiały w bezpieczniejszy sposób. Generalnie słyszałem, że ten wirus jest już tak zmutowany i na tak wysokim poziomie, że zombie idą do, do różnych dźwięków, typu do dźwięku kopania, do światła. Jakby to nie są żarty. Może spróbujemy wejść tutaj do cave'a. Okej. Zmutowane krowy, jest i on zombie. Niezbyt fajnie się to zapowiada. Pierwsza noc przespana. Co jest? Co jest? O. Okej. A, nie są w sumie tacy groźni, co? Co jest? Ej, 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 na to się nie godziłem. Panowie, wychodzimy. Okej, dosyć dużo się ich zebrało w krótkim czasie. Widzę, że wirus na tyle zmutował, że zombiaki się nie palą w dzień. Nie pozostaje nic, tylko znaleźć jakąś wioskę. Po paru chwilach udało mi się ją znaleźć. Okej, fajnie, piaskowa wioseczka. Tu też są? Co jest? Czemu on ma trident? Muszę go zabić jak najszybciej.
Okej, dobra, na szczęście są bardzo wolne. Dobra, mam nadzieję, że... Oj, dobra, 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 jest w porządku. Jezu, nie mogę się totalnie od nich odpędzić. Nic nie mogę zrobić. Ciągle przychodzi kolejny i kolejny. Przez to, że było ich tak dużo, nie mogłem się skupić na lutowaniu, ale w końcu udało mi się. Efficiency dwa, książki dwie. Są za ścianami. Biorę tu książki. Przydadzą się na, na enchanty. Dobra, chodzę dach, dachem do, do, do kolejnych domków po prostu. To jest chyba najlepsze, co mogę zrobić w tym momencie. Oj, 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 oj. Kurde, wbili se na chatę. O, dzień dobry. Co? Co to było? Jezu, ja z tej wioski nic nie wyciągnę nawet. Jak tak dalej pójdzie. Co mogę zrobić? Spać nie mogę. No tak, nie mogę, bo są potwory w pobliżu. Kto by się spodziewał? No cóż, łódeczka na razeczka. Dobra, niestety ta wioska jest spalona, jest tu za dużo wszystkiego. Muszę się najpierw uzbroić, bo widzę, że nawet zlutowanie wioski jest dla mnie za ciężkie. Udało mi się znaleźć podwodny portal i w skrzynce były złote buty i trzy refile. Cholera, już mnie znaleźli, już coś, ktoś strzela do mnie. Znalazłem małą wysepkę, na której postanowiłem spędzić noc. Dobra, prześpimy się. Te się palą, zwierzaczki, ale te, te się niestety nie palą. Także przepływam tutaj do wioski. Nie będę się z nimi bił, spróbuję zlutować tą wioskę jak najszybciej mogę. Szybko pozabieram tutaj to zboże. Nie dziwię się, że ten wirus <laughs> pozabijał praktycznie wszystkich i wszystko, skoro takie rzeczy tu się dzieją. Ile prochu? Jakieś to, okej. Reclaim dwa, jakieś... Oj, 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 oj. O nie, poleciała mi krew, hitnął mnie, już wszyscy wiedzą, że jestem tu. Gra tu jest na tyle ciężka, że po uderzeniu zombie wszystkie pobliskie potwory zaczynają czuć moją obecność i po prostu do mnie idą. Okej, ta taktyka oddaje, ta taktyka oddaje. Z bieganiem, uciekaniem. Ruszamy dalej, nie zatrzymujemy się. Dobra, muszę zobaczyć, co ja zdobyłem. Jedno żelazo, dwie książki z Efficiency, jakaś książka Reclaimed dwa, nie wiem co to jest. Myślałem, że ten enchant szczerze będzie bezużyteczny, ale później okazał się prawdziwym game changerem, więc oglądajcie dalej. A przez najbliższy czas płynąłem po ogromnym oceanie i starałem się znaleźć jakieś bezpieczne miejsce. Pokopałem przybrzeżne żelazo, mam go cztery, troszkę jest dyntka. Coś tu za mną pływa, a delfin mnie bije, czaisz to? Difficulty już sięga trzy, kurde, <laughs> ja dalej nic nie mam, to jest najgorsze co może być. O! Ty, delfin mnie prawie zabił. No zostawcie mnie, no. W nocy, żeby przeżyć na powierzchni, musiałem być w ciągłym ruchu i nawet w wodzie była masa potworów. Okazuje się, że niektóre zombie mogły pływać szybciej, ujeżdżając jakieś ryby i na spokojnie mnie doganiały. A, kolejny piękny dzień. Chciałem przepalić zdobyte żelazo, ale miałem gości. Co jest? Mogę w spokoju przypalić sobie chociażby? Ja pierdzielę, nie, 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 no błagam. Co tam wybuchło jeszcze za mną? No dobra. Co jest? Od kiedy zombie rzucają T N T? No jak? Ja, jak ja wezmę to żelazo, nie? Jak? Dobra, szybko za żelazo biorę swoje.
Spadam stąd jak najszybciej. Postanowiłem wziąć lawę i liczyłem, że pomoże mi w walce z zombiakami. Dzisiaj inna taktyka, bo zawsze ta noc mnie dojeżdża ostro. Podbuduję się troszkę. Tu postawię łóżko. Od razu idę spać, dobra, super. Chyba zrobienie takiej tymczasowej bazy na pustyni byłoby dobrym pomysłem. Jest tutaj dużo miejsca do ucieczki, po prostu nie ma drzew. Nie ma czegoś takiego, że zombie ci wyskoczy zza rogu. O, dobra, to jest fajne miejsce nad wodą. Wkopuję się tu w ziemię. Okej, wiem, o co chodzi z tą księgą. Reclaimed dwa. Ten enchant jest to enchant na broń, który powoduje to, że amunicja po wystrzeleniu pocisku nie zjada, nie zjada nam jakby tej amunicji. I właśnie chyba w to bym celował. Ciekawe, czy da się skraftować taki pistolet i amunicję, bo to na pewno by nam pomogło w walce z, z zombiakami. Przetapiam siedemnaście aż ironów. Cały secik jest żelazny. Wszędzie w lasach jest masa zombie i dlatego też nie mam drewna, więc musiałem je zdobyć. A przy okazji oznaczyłem swoje schronienie koblem. Tutaj w ogóle zauważyłem, że na pustyni są takie te dzbany i jeżeli je rozwalamy, to tutaj mamy jakieś, no słabe <laughs> trochę itemki dropią, ale jakiś o, gunpowder, czasami kość leci, to się na pewno przydaje. O, jeszcze są, o, tutaj takie skrzyneczki, kości, armor dla konia, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Coś to zawsze tam pomoże. Jest, jest, okej, są sadzonki. Będę mógł sobie w swojej bazie jakby drzewka sadzić. Ten co, umie podlewać lawą, nie? O, oż ty, chłop umie podlewać lawą. Ja pierdzielę. Aha, okej. No przestań, jak to jest możliwe? Dobra, zwijam szybko do swojej bazy. Kolejna noc, przesypiamy ją. Okej, widzowie, dowiedziałem się, że można tu skraftować bronię. Tylko do zrobienia specjalnego craftingu potrzebujemy tak, tutaj pięciu żelaza jak hełm i trzy light grey concrety, które się robi z, z gravelu oraz piasku. Wow, Jezu, ile tego jest. Hopla, troszkę się podpaliłem, ale ich też chyba podpalam. Ło, sprawdźmy to. Palą się, palą się, tak jest. I wyobraźcie sobie, że jak ja mam przeżyć w takim cave'ie, nie? Przecież to jest niemożliwe. Zobaczmy, co słychać na górze. Hello! Kopiemy piach, szukamy kwiatka na concrete i craftujemy spluwy. Na szczęście znalazłem go w pobliskiej wiosce. Przy okazji spotkałem na pustyni wielbłąda i postanowiłem go oswoić. Z tego, co wyliczyłem, to chyba jeden ten barwnik nam wystarczy, więc wracam tutaj na, na bazę. Okej, light grey concrete. Kurde, teraz wodą to trzeba zalać, serio? Dobra, zalane wodą, zbieramy. Teraz się zabawimy z zombiaczkami, hehehe. O, okej, taki jest crafting. I mamy tu workbench. Więc tak, tutaj mamy taki crafting jakby broń. To jest podstawowa broń. Pistolet i nabój to basic bullet, czyli taki najprostszy nabój, nie? szesnaście ammo może mieć, dziewięć damage'a wali aż. O kurde, sporo. Tutaj shotgun osiemnaście, ale to pewnie z bliska działa. No i w sumie to na zombiaki byłby dobry taki shotgun, powiem wam. Ja proponuję zrobić shotguna najpierw. Shotguna najpierw zrobimy. dwadzieścia cztery irona potrzebujemy. Postanowiłem ponownie pójść do pobliskich jaskiń, żeby nakopać jakieś surowców i ku mojemu zaskoczeniu nie spotkałem tam żadnych zombie. Jo, dobra, Nareszcie trochę spokoju. Tutaj generalnie przez kilka godzin kopałem surowce i lutowałem dungeony, a po zombiakach dalej nie było ani śladu, co mnie naprawdę martwiło. Cisza przed burzą? Okej, wróciłem z mojej wyprawy. Udało mi się zdobyć tak: półtorej staka żelaza, dwadzieścia dwa złota, dwa i pół staka miedzi, piętnaście diaksów. No jeszcze trochę gunpowdera z, ze spawnerów mi się udało zdobyć. Wszystko się to już przepala. Ogólnie myślę, żeby skraftować tą rifle i shotguna. Może to by było tak na, na odległość jakby, a shotgun byłby na blisko. Z tych diaksów, co zdobyłem, myślę, żeby zrobić sobie klatę i spodnie. Skoro będę miał już te bronie, to będę nawalał i raczej nie przyda mi się miecz. W tym momencie robimy sobie tak, shotgun. Wow! Ej, jak to wygląda w ogóle? Yo, ręce do góry, zostaw suba i łapkę. I assault rifle zrobimy. Kurde, miało być rifle zrobić. A, i miałem tom zrobić, a nie assault rifle. Mam żelazo chyba. Rifle zwykły zrobię. Reclaimed dwa. Ten enchant powoduje to, że po strzale pocisk może się jakby nie zużyć i zostać w ekwipunku. Okej, mogę to połączyć, ale mam trzydziesty pierwszy level, to zachowam sobie, żeby klatę zenchantować, na tym mi najbardziej zależy. Ale stworzę jeszcze sobie naboje. Okej, szele potrzebuję. O, dobra, <laughs> naładujemy go. Jak to strzela, zobaczmy. Okej, ładnie to strzela, ładnie to strzela. Szybko dość. Szybko i osiemnaście damage'a, panie, przecież to jest mega dobra broń. Dobra, będę brał po dwa staki amunicji z każdego rodzaju, żeby nie mieć tego za dużo. Zobaczmy, jak zwykła spluwa strzela. A, okej. Okej, widzowie, teraz szukam diamentów, żeby zrobić stolik do enchantu, bo niestety o tym nie pomyślałem, craftując to. Są diaksiki. Ile? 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 Trzy. Craftujemy. Table, cyk. Mamy to. Muszę jeszcze troszkę pozbierać tych biblioteczek, pójść do najbliższej wioski porozwalać. Także idziemy obczaić. Czy zombiaki są na górze? I są. Dobra, sp- spróbuję strzelić. Dostał! Normalnie go <laughs> zabiłem go! No zobaczmy. Co jest? Co to było? Ej, jakie te bronie są O P! Brakowało mi kilku biblioteczek do trzydziestego levelu enchantu, więc poszedłem do pobliskiej wioski. Dropnął spodnie! Projectile Protection dwa. Super. Ale te bronie mega ułatwiły mi grę. No teraz normalnie mogę wreszcie coś robić. I teraz już ogólnie wiem, że ten Enchant Reclaimed dwa to będzie jeden z mocniejszych enchantów, które będę mógł mieć. No szansa na to, że nabój wróci, przy tym jak dużo trzeba naboi marnować na ten zombiaki, to jest naprawdę zbawienie totalne. Dotychczas czułem się oblężony i zdominowany przez zombiaki, ale po zdobyciu broni poczułem, że role się odwróciły i mam jakieś szanse. A poziom trudności wynosi już aż trzynaście. O, tu jakaś strukturka też, taka mniejsza. Ognisko. Ktoś tu był. Możliwe, że ktoś tu był, jakiś, jakiś obywatel. O, czyżby wioska? Opuszczona bodajże, tu jakieś... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, tu jest kowal.
<gasps> Diaksy, nie gadaj. Dobra, dobry dropik. Zobaczcie teraz, jak wyglądała noc na takim poziomie trudności z brońmi. Nawet one nie były wystarczające. O szkurna, szkurna. O kurde, o kurde, panie. Co to jest? Ty lama, lama mnie normalnie bije, pluje na mnie. Co jest grane? Zostawcie mnie. Okej, tu może jest lepszy shotgun. Ja pierdzielę, spodnie mi padły. Jezu, no ile ich jest? Ja nie dam rady, nie dam rady. Nie, nie, nie. Nad tą lawą jakoś ich. Co, nie, nie mam tej? Nie mam amunicji? Amunicji nie mam. Tylko do tego mi została. Ja pierdzielę, nie wierzę. No umieraj. Nie mam amunicji do tej broni też. Dobra, nara. Jak ciężko, jednak ta broń, okej, jest mocna, ale te moby, one są mocniejsze. Co jest grane? Dobra, na szczęście jestem w stanie je wyprzedzić. Boże, jest coraz ciężej. Myślałem, że naprawdę już mam dobry ten ekwipunek. Dobra, tu na szczęście jest mój domek. Tu też już jest, czeka na mnie. O kurde, ile ich tu jest! Ale dobra, nie umieją wchodzić tak na drabinkę dobrze jak ja. Ta noc nauczyła mnie tego, żeby oszczędzać naboje, bądź po prostu mieć ich więcej. Kolejnego dnia wybrałem się po bookshelfy do kolejnej wioski. Jest! Są biblioteczki. Bieremy to. Oj, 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 oj. Jak oni tu mogą wchodzić? Dobra, jakoś ich tutaj się zabije. Idealnie się tutaj dają pozabijać. O, coś tutaj dropnął, jakiś item. Trochę powiem wam, ich jest tutaj nade mną. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Oj, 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 nie o to mi chodziło, nie o to mi chodziło. Jakoś przeżyłem tę noc i wróciłem po lucik z dachu. Netherite'owy hełm. Jest! F jeden kill off. Tutaj stick sobie połączę na jeden diaksowy. Dobra, lutuj, lutujemy tą wioskę dalej. O, pełno jabłuszek. Książka jest też. Dobra, znalazłem domek z biblioteczkami. Tutaj parę koleżków jest pode mną. Ścinamy, ścinamy, ścinamy. Tu jeszcze dużo bookshelfów zostało. Uuu, więcej jabłuszek. Generalnie mam wszystko, co potrzebne. Dobry lucik, netherite'owy hełmik udało mi się zdobyć. Wracam do bazy. Sytuacja wygląda następująco. Już będziemy się zbierać powoli na górę, budować bazę ogromną. Znaczy ogromną, większą bazę. Okej, będzie o wiele więcej niż potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć potrzebujemy. Powinien być na trzydziesty? Jest na trzydziesty, super. Mogę zenchantować broń! What? Accelerator dwa? Co to jest? Co, co to znaczy? Dobra, spróbujmy to. Reclaimed dwa, Accelerator dwa. O, to zwiększa prędkość pocisków po prostu ten Accelerator. O, Prot cztery, tak jest. Unbreaking Thorns. No słabo, że te Thornsy, ale damy radę, pociśniemy z tym. Dobra, tutaj widzę, że jest Enchant Collateral, coś takiego. O, jeszcze weszło jakieś Overcapacity, czyli że powiększony magazynek, zamiast ośmiu mam dwanaście tutaj, zarąbiście. I mamy Enchant Collateral, który powoduje to, że naboje przenikają przez, przez wrogów. To shotgun będzie mega mocny. A tutaj, o, Puncturing jest to enchant, który powoduje to, że mamy szansę na trafienie krytyczne. O, super. I do tego sobie dodamy Reclaimed, czyli szansa na to, że nasz pocisk Nie zginie. O, jeszcze do tego możemy dodać lightweight. To sobie też dodam. Myślałem, że można po dwa enchanty, ale chyba maksymalnie mogę trzy. To zwiększa A D S speed, czyli attack damage per second chyba zwiększa. Okej, niestety nie wszystkiego, nie wszystko <laughs> zenchantowałem. Nie mam levela, skupiłem się na tych broniach, bo to raczej jest dla mnie, no moje źródło największego damage'a. Przyszła pora na małe testy broni. O, tutaj mi szybciej strzela, szybciej strzela. I rzeczywiście nie zawsze mi, nie zawsze mi zabiera naboje. Super, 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 super. Elegancko. Plan był następujący. Pójść i zebrać jak najwięcej drewna do zbudowania fortecy przeciw zombiakom. O, jest netherite helm drugi. Super. Okej, dropnął netherite'owy mieczyk. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, finalnie udało mi się zdobyć tyle drewna. dwa i pół staka zwykłego i dwa i pół staka prawie tego acacia log. Muszę tu wyczyścić teren i tutaj wyrównamy i zbudujemy swoją fortecę. Dobra, także zacznijmy sobie od równania terenu. Oczywiście zapewne zombie mi nie dadzą spokoju. Dobra, w tym obiekcie nie będę dbał za bardzo o design. No i tak rozpoczęła się budowa zamku z dwóch rodzajów drewna. Uwierzcie mi, to nie będzie wyglądać estetycznie. To ma po prostu działać i być funkcjonalne. Tutaj będzie forteca składająca się z drewna, niestety. Taka dosyć mała. Trochę głupio, że z drewna ją zrobiłem, bo mogłem jakoś tam, jakoś tam lawę pospuszczać. Dobra, spójrzcie, tak wygląda zarys tego całego zameczku. Myślę, że jest dosyć niezły. Dobra, przed chwilą zenchantowałem spodenki, weszło cztery trzy. Powoli kończyłem budowę zamku i przy wieżach porobiłem barierki, żeby przez luki można było strzelać z broni. Co jakiś czas musiałem też wyczyścić teren, bo zombie mi strasznie hałasowały. Patrzcie, ile tu wokoło expa leży. Tu fest dużo. Za to w środku zamku skopałem piasek blisko murów i zamiast tego położyłem półpłytki, żeby lepiej się strzelało i aby małe zombie nie przedostały się do środka. Pokażę wam teraz mój zamek i jak przygotowałem się na bitkę, którą będę chciał w jednej z nocy przeprowadzić, poekspić na zombiakach i zobaczyć, jak się spisuje fortyfikacja. A więc tak, tutaj jest mój zamek, prawda, to jest środek, no wiadomo, że to jest jałóweczka, jeszcze nic tutaj, no to nie ma wyglądać, to ma działać, tak? Tutaj mamy wejście na górę, mamy cztery wieże, cyk, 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 cyk. No i tak, tutaj przez te dziurki możemy nadupcać w nich, no i tutaj możemy nadzorować to, co się dzieje dalej. Jeżeli będzie sytuacja już słaba i nie będę tutaj dawał rady stąd odpierać ataków zombie, wtedy robimy coś takiego, że schodzę na dół i tutaj z shotguna cyk, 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 cyk nadupiam do nich. Tutaj mam takie o, tutaj nie ma tej zakopeczki, ponieważ to jest taka strefa techniczna. No i patrzcie, cyk robimy, no, no i jest elegancko. Żaden mały zombiak tutaj nie przejdzie przez tą dziurkę. Ja tu jeszcze coś poulepszam, ale jak na razie ta konstrukcja chyba jest dobra. Myślę, czy by shotguna jakoś nie zmodyfikować, żeby wbił ten collateral oraz y, reclaim, żeby zwracało mi naboje, bo one są bardzo cenne. Nad swoim zamkiem zbudowałem małą platformę, gdzie znajdzie się drzewkarnia. Ej, ogólnie widzę, że niektóre zombiaki mają zapalniczki i <laughs> jakby któryś użył to na zamku, to już mam, mam po całej bazie, nie? Wszystko jest z drewna. Mam <laughs> nadzieję, że to się stanie. Dobra, na razie tak wygląda moja drzewkarnia, zabrakło mi drewna i dirta. Idę jeszcze skorzystać z tego, że jest noc i pozabijać trochę tych zombiaków. Coś poekspić, zenchantować sobie wszystko, co mogę i dropnąć na przykład, nie wiem, jakieś buty. Uuu, netherite'owa klata i budki, ja pierdzielę, jaki lód. Mega dużo expa. Dobra, fajnie, już <laughs> cały secik prawie netherite'owy jest. <gasps> O nie, zabiłem swo- o nie, swojego wielbłąda zabiłem. Zenchantowałem netherytowy hełm i weszło mi prot cztery. Następnie kilofix Fortune dwa i poszedłem kopać materiały potrzebne do craftowania naboi. Bo serio, nawet po jednej nocy idzie tego masa. I zrobimy sobie E Q i pójdziemy znaleźć coś, bo wiem, że doszły mi słuchy, że jest pewna taka struktura ciekawa, którą powinniśmy zobaczyć i kazano mi ją sprawdzić. Może w końcu tam będą gdzieś ludzie, jacyś ocalali, bo jak na razie udało nam się znaleźć różne poszlaki po ludziach, jakieś tam ogniska na pustyni, obrabowane struktury, także ślady życia są, ale ślady życia niestety nie ówczesnego, że tak powiem. W międzyczasie trudność wzrosła już do dwudziestego siódmego poziomu. Pamiętam, że stało się to nagle, jakby z dnia na dzień. Jestem ciekawy, jak silne są teraz zombie. Postanowiłem polutować też dungeony i słyszałem ich w oddali. Słyszę zombiaki w oddali, jak sobie krzyczą. One namierzają mnie cały czas po dźwięku, więc w każdym momencie mogą tutaj do mnie przyjść, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Poza tym jestem na to przygotowany. Zadziwiające w tym wirusie jest to, że zombie mają coraz lepszy ekwipunek, jakby on dostosowuje się do mnie, do otoczenia. Obym znalazł kogokolwiek ocalałego. Może on wie coś na temat tego wirusa. Okej, wyszedłem, wracam na chatę. Haha. Miło mi was wszystkich widzieć, panowie. Dobra, to jest czas na diamentowe buty, wreszcie. Dobra, widzowie, kraftujemy teraz Short Scope. Jest to dodatek do broni, który pozwoli mi przybliżać i niestety trochę zmniejsza szybkość strzelania. Okej, zawsze możemy jak coś to zdjąć. A, coś takiego to daje. Okej. Z dalsza można, o. I widać, gdzie się strzela chociażby. Dobra, robimy jeszcze jednego shotguna. Mam tutaj żelazo. I zenchantujemy go. Znowu mi tu pokradli z tej skrzynki. Ja, bo okazuje się, że zombie potrafią tu też kraść rzeczy ze skrzynek. Chciałem teraz trochę poekspić i zrobić najlepsze bronie w grze, jakie się da. Lecimy z tymi enchantami. Przekonałem się, że shotgun bez enchantu przeszywania jest do kitu. Wolno zabija takie duże grupki zombiaków, także... Okej, widzowie, mega długo expiłem i enchantowałem. E, udało się zrobić takiego shotguna. Przeszycie, e, zwrot tych nabojów i overcapacity to jest chyba najlepszy, jaki może wejść. I rifle crit cztery, zwrot naboi i powiększony magazynek. Teraz czas nabrać fest dużo naboi i przydatnych rzeczy, bo ponieważ wyruszamy w podróż, idziemy z tej bazy, a wyruszam szukać struktury, w której podobno powstał ten śmiercionośny wirus. Muszę na pewno stworzyć sobie dużo naboi, trochę refilów zrobić, żebym przypadkiem tam nie zginął. Nawet nie mam jak zrobić ender chesta, bo no w czasach tej, tego wirusa nie pojawiają się endermany. Tyle naboi, mam nadzieję, że wystarczy. Biorę ze sobą swoje łóżko jeszcze, żeby w razie co skipnąć noc. Także papa zameczku. I tak rozpoczęły się moje poszukiwania. Nie wiedziałem dokładnie, czego mam szukać, ale dostałem informację, że jak to zobaczę, to powinienem wiedzieć, że to to. Piękna wioseczka, tętniąca życiem, No tak by się wydawało, ale są tu zombiaki, o i tu jest krowa, która to wszystko mogła spowodować, zarażenie całego tego świata. Jakieś łóżko? Dobra, może w sumie <laughs> prześpię tą noc. Czy... What? Ej, co jest? Jestem w normalnym świecie? Ej, to wygląda jak ta wioska, którą przed chwilą widziałem. Czy trafiłem do zwykłego świata? Co? Co to jest? Jakieś bloki? Okej, widocznie to łóżko było jakimś portalem do tego wymiaru, ale jakby czym, czym on się różni? Muszę powchodzić do tych budynków. Tutaj jest dużo biblioteczek. Wygląda mi to na opuszczone miasto. O, kowadełko. O kurde, Jezus, przestraszyłem się. Dobra, zobaczymy sobie to wszystko od góry, jak to wygląda. Czy to jest jedno miasto, czy jak to? Miasto po przejściach, po jakby po, po apokalipsie, tylko czemu ja się tu znalazłem? Co to ma być? One coś rozwalają? Słyszę, jakby szkło ktoś niszczył. Wszedłem pod jakiś domek, tutaj jest kolej? Co tu się dzieje w ogóle? Czyżby czas się zatrzymał jakby w jednym momencie? Powinno już się dawno ściemnić, a cały czas jest jakby taki zachód słońca. Dobra, wywalam z tego miasta. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Okej, przyszedłem stamtąd, teraz jestem tu. Wygląda na to, że, <laughs> że te miasta się jakby wydają się nie kończyć przynajmniej. Cały czas tu chodzę. Dobra, skoro jestem skazany na te miasta, to spróbuję przeszukać większość budynków. Zobaczę, czy są tu jakieś skrzynki, są tu jakieś przedmioty. Nie wiedziałem dokładnie, co się tutaj dzieje, bo wychodzi na to, że łóżko przeniosło mnie jakby do innego wymiaru pełnego pustych miast i zombie. Ale gdzie jest ten wirus? Oż ty. O co, tu ich więcej jest? O, tu dużo zombiaków było. Słońce jest w jednej pozycji. Zachodzące albo wschodzące słońce. Chyba nic tu po mnie. Muszę, muszę znaleźć wyjście. A wyjściem chyba będzie to łóżko. Więc muszę go, muszę go szukać, tego łóżka. O kurde, ej! Znalazłem jakiś wielki most. Jo, dobra, idę tam. No to lecimy. Zobaczymy, co będzie na końcu. Idę przez ten most. Tutaj po lewej i po prawej znowu są dalej te miasta. Chyba jest to po prostu most łączący. Co jest? Co to jest? Jakiś kapitan. Co jest grane? Ej, pierwszy raz widzę takiego zombiaka. Co on tu dropnął? Jakiś skarb? Co? Treasure chest. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Okej. Złoto, emeraldy. Ile złota tu było? Fajne, naprawdę fajne. Ej, tu jest kolejny.
Ej, tu się kopią do mnie. Tu są pod ziemią nawet, się kopią wszyscy do mnie, ty. Dobra, idę dalej, nie zatrzymuję się. Pozwiedzałem już trochę tych miast, jestem na biomie zimowym. I tutaj, widzowie, zobaczyłem to łóżko właśnie. Także nie wiem, co ten świat z tymi miastami miał mi pomóc w znalezieniu, odkryciu tej zagadki. Ale ja chyba wolę wrócić. Ja wyruszam w drogę powrotną. Jest mój domeczek i moje zombiaczki. I teraz chyba czas jest na ostatnią walkę z tymi zombiakami. Jak oni się tu dostali? Oni to rozwalili! O kurde. Dobra, to chyba by była ta ostatnia walka, tylko muszę tutaj oczyścić teren trochę. O, dosyć szybko. Niezły ten enchant jest. Wow, Projectile Protection, spodnie netherite'owe. Ale fajnie. Prawie każdy zombie, jak już coś tutaj ma, już zaczynają niszczyć powoli wszystko. Dobra, zebrałem trochę większą grupę zombie za mną. Test shotguna. No, shotgun, shotgun niczego sobie jest. I tak minęły mi dwadzieścia cztery godziny na tym świecie. Nie udało mi się ustalić źródła wirusa, ale jedno mnie martwi. On dalej mutuje i raczej nie zamierza przestać. Jeśli chcecie drugą część z tej serii, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie komentarz, co wam się podobało i nie podobało w filmie. Dzięki.